Najlepiej jak, jak, jak tylko potraficie. Możecie próbować wmawiać nam, że nic absolutnie się nie dzieje. Możecie próbować przykrywać ten proceder różnymi wydarzeniami w Polsce. Możecie wymyślać różne teorie, którymi będziemy na, będziecie nas zawalać w mediach, żebyśmy nie skoncentrowali się na tym, co się dzieje na naszej zachodniej granicy, ale to wam się nie uda. To wam się nie uda. Jeżeli doprowadzicie do tego, że w Polsce będzie niebezpiecznie, a już powoli do tego doprowadzacie, możecie pożegnać się z jakąkolwiek funkcją w polskiej polityce i to wam gwarantuję. Bo nawet wasi wyborcy się od was odwrócą. Wystarczy, że któryś z waszych wyborców zostanie zaatakowany. Kogo wy do nas sprowadzacie? Myślicie, że to są ludzie uczciwi, którzy podejmą tutaj pracę? Nie. Oni chcą socjalu. I im to wali, czy oni ten socjal dostaną w Niemczech, czy w Polsce. Przecież pakt migracyjny będzie nam nakazywał dawać takie same warunki socjalne yy, w Polsce, takie jak panują w Niemczech. Posrało was całkowicie. Jeżeli wy uważacie, że my będziemy teraz dawać im miejsce do życia i pieniądze na to, żeby oni sobie tutaj tworzyli te swoje gangi, e, strefy no-go, żeby się nawalali między sobą w tych gangach i żebyśmy my tracili raz za razem część jakiegoś naszego terytorium, bo będzie ona owładnięta przez tych najeźdźców, którzy tutaj przyjeżdżają po socjal. Popełniliście błędy na zachodzie Europy, wara od Polski. W Polsce te błędy po prostu nie zostaną popełnione. Czy wam się to podoba, czy nie? I nasi mężczyźni staną na wysokości zadania i obronią nas. A jak będzie trzeba, to my kobiety też pójdziemy walczyć z tymi wszystkimi ludźmi. Nie znacie potęgi własnego narodu i to was bardzo gubi. Myślicie, że jesteście w stanie nami manipulować, że jesteście w stanie wmówić nam każdą pierdołę, każdą bzdurę. Zobaczycie, jak grubo się przejedziecie przy najbliższych wyborach.